Cześć kochani, chciałam Wam dzisiaj pokazać na szybko karteczki. Karteczki, które wykonałam w ostatnim czasie. Tu jest karteczka w formacie D L. Jest z okazji ślubu. Tak się prezentuje. Wykonana jest z papierów To Yours piątku trzynastego. Taguś jest z Lemoncraft czy z czegoś takiego, karty dodatków. Jest wyembosowane, są brzegi. Pomysł od Asi Szulik. Bardzo mi się spodobało, jak jakiś czas temu robiła karteczkę z takimi brzegami embosowanymi. Kwiatuszki, które sama zrobiłam. Poniesione jest na piance. Jest taka delikatna, skromna. Tutaj z tyłu tylko logo i w środku papier z kolekcji. To jest pierwsza karteczka. Druga karteczka taka uniwersalna, z napisem moc życzeń, więc imieniny, nie wiem, urodziny, cokolwiek. Z papieru Dremer, z kropelkami z fabryki dekoru, tymi przezroczystymi nowymi. Znaczy nie wiem, może nie nowymi, no ale ja je niedawno zakupiłam. Więc, więc moimi nowymi może tak. W środku jest pusta, jest na kremowej bazie, z tyłu jest tylko papier, moja naklejka. Kolejna karteczka z papieru Secret Place z napisem dla Ciebie. Tutaj jest kompozycja kwiatowa z kwiatków, które sama zrobiłam. Pod spodem kwiaty z kolekcji, gaza, napis jest trochę uniesiony, balonik. W środku jest czysta, no i z tyłu papier też z kolekcji. Teraz mamy karteczki z okazji Dnia Nauczyciela. Mamy pierwszą z Secret Place z napisem Drogiej Nauczycielce, wyembosowane na gorąco złotym pudrem do embossingu. Kompozycję kwiatową trochę podniesioną i klateczkę tak samo podniesioną. W środku baza jest pusta. No i y, moja naklejeczka. Kolejna karteczka jest z papieru z firmy Craft O'Clock Felicity. Y, kompozycja kwiatowa z kwiatuszków z foamiranu robionych przeze mnie, z wykrojnika listki, listki z Craft O'Clock i różyczki papierowe. Y, Digi Stempel. Wiecie co, nie pamiętam. Y, wpiszę Wam później pod spodem pod filmikiem, skąd drukowany. I, I w środku mamy miejsce na życzenia, papier i z tyłu też papier. Karteczka dla pana wychowawcy, dla wspaniałego nauczyciela napis, wyembosowany, czarne kropelki, z dajkaców tych do wycięcia dodatków, samochodzik, z tyłu taki klasyczny papier, w środku jest czyste. Z kolekcji Vintage Man od, od, od Craft and You Design, jakoś tak. I tutaj mamy karteczkę w pudełeczku z kolekcji też Felicity z Craft O'Clock. Otwieramy pudełeczko. Tutaj mamy wstążeczkę do podnoszenia, wyciągania karteczki. Karteczka prezentuje się w ten sposób. Też właśnie ten Digi Stempel. Kompozycja delikatna, kwiatowa, taka podniesiona, uniesiona na trzy D. Motylek, potraktowany też Wing of Stellą. Niektóre elementy. W środku miejsce na życzenia, z tyłu szary papier. No i tutaj ta wstążeczka trzymana przez kartę taką tą z kolekcji z kart do wycięcia. Pudełko jest klasyczne, czarne, więc to jest wszystko. Dziękuję Wam na dzisiaj. Pa, pa.